Siemano widzowie, z tej strony znowu Miłosz. Dzisiaj no po prostu opowiem wam, co się działo przez te kilkanaście dni. Byłem też na wak- nie byłem na wakacjach, tylko na długim weekendzie, więc po prostu nie nagrywałem nic. I no tak, co mogę powiedzieć? Kupiłem sobie starter packa, widzowie. W starter packu macie, widzicie tutaj, jak wpiszecie ukośnik starter pack, to tutaj macie co napisane. Pakiet kluczy mityczny razy pięć, legendarny razy pięć, pięćset gemów i M V I P na czternaście dni. I tutaj macie różne komendy, na przykład feed, to zostałeś nakarmiony od, od razu, ja głodny nie byłem, ale no, tak po prostu ten. No i przygotowywuję się do jeden na jeden z kolegą w niedzielę, tą niedzielę. I ostatnio, dzisiaj skończyłem rano Atlantydę. Tutaj wszystko. I zacząłem sobie kopać na end. Na end sobie już nakopałem. I właśnie z tego klucz, z tych kluczy zdobyłem trzy razy. Tam reszta koksy i trzy razy hełm. Hełm dałem jeden koledze, innemu koledze. Nie temu, co gram z nim jeden versus jeden, jeden na jeden, ale innemu koledze po prostu. I tyle. A reszta, no to wczoraj dodali mnie do klanu ludzie po prostu z tego. I z chłopakiem It's Marchewa wytradowałem się hełm, bo miałem tam jeden zapasowy hełm za nogawicę Herosa, za gacie. I teraz klatę będę sobie ulepszać trochę później. Na razie skupię się na, na butach i innych rzeczach. A teraz na mieczu też się skupię później, bo miecz to ja sobie szybko ulepszę. Znaczy buty sobie, no zbroję sobie szybciej ulepszę, ale nieważne. No, no i tutaj już muszę kopać te endowe cegły. No i w sumie tyle mam, widzowie, do powiedzenia. I widzowie, proszę was, żebyście dodali mnie na Discorda. Yy, to możemy zrobić, nie wiem, jakiegoś giveawaya. Dobra, robimy giveawaya, widzowie. Yy, ten, kto pierwszy zgłosi się do mnie na Discorda, ten, kto pierwszy zgłosi się do mnie pier pierwszy na Discorda, proste, zdobywa talizman siły jeden. Talizman siły jeden. Dobra, widzowie? Tak sobie zrobimy. No to co? Cześć!